Odpowiemy sobie dzisiaj na pytanie, czy warto rozważyć kupno najnowszego Canona R5 Mark II. Cześć i czołem, witam Was w kolejny poniedziałek na kanale Notopstryk. Jak już dobrze wiecie, dziś porozmawiamy sobie o Canonie R5 Mark II. W związku z tym zapraszam Was, żebyście razem ze mną przeszli przez najciekawsze aspekty specyfikacji Canona R5 Mark II. Przejdźmy sobie do ergonomii. Jeżeli znasz Canony, a szczególnie Canony z tej półki cenowej, R5, R6 i tak dalej, no to layout przycisków nie będzie Ci obcy. Generalnie bierzesz go do ręki i czujesz, że to jest aparat z tej samej serii. Upraszczając bardzo mocno, R5 Mark II jest idealnym połączeniem R6 Mark II oraz R5 pierwszej. Switch do zmiany trybu foto-wideo powędrował w to samo miejsce co w R6 Mark II, a z R5 pojawił nam się ekranik z najważniejszymi informacjami na górze korpusu. Z takich malutkich, irytujących rzeczy, które najprawdopodobniej nie będą Was wkurzały, jeżeli się do nich przyzwyczaicie, no to mamy tutaj joystick ten sam co w R6 Mark II, podczas gdy ja uważam, że on był lepszy w R5. Czemu tak uważam? Mianowicie ten w R5 był trochę jakby wklęsły i bardzo precyzyjnie się nim sterowało. Ten z R6 Mark II i z R5 Mark II jest wypukły, przez co jak chcemy potwierdzić jakąś akcję, no to jest szansa, że palec nam się delikatnie ześlizgnie i przejdziemy w prawo, w lewo, w górę albo w dół, no i przez to będziemy mieli misklik. Mała pierdoła, ale warto o niej wspomnieć. Jeszcze jedna rzecz, która może być dla Was istotna, jeżeli chodzi o budowę, no to cała geometria korpusu delikatnie się zmieniła. Wizualnie jest bardzo zbliżona do tego, co było u poprzedników, natomiast nie jest to dokładnie to samo. Przez to klatki operatorskie mogą nie pasować między modelami. Następna rzecz, o której wspomnimy, no to jest nowy, zaktualizowany interfejs. Jeżeli znacie się z interfejsem Canona, no to na pewno nie będzie dla Was problemem to, że tutaj mamy coś nowego. Całość, mam wrażenie, że jest teraz trochę lepiej uporządkowana. Nie zmienił się on jakoś super dużo, ale widać taki malutki powiew świeżości. Co do matrycy, to tak samo jak w R5 mamy tutaj 45 megapikseli. Jeżeli chodzi o zdjęcia, to w sprzyjających warunkach wykręcimy tutaj nawet 30 klatek na sekundę przy migawce elektronicznej. Przy migawce mechanicznej to jest 12 klatek na sekundę, Co jest bardzo imponującym wynikiem, biorąc pod uwagę, że R5 pierwszej generacji przy elektronicznej migawce miało maksymalnie 20 klatek na sekundę. Mamy tutaj dwa sloty na karty pamięci SD oraz CF Express. Jeżeli wcześniej fotografowaliście czy też filmowaliście głównie na kartach SD, nie macie się co martwić, bo przy bardzo dużej ilości kodeków jesteśmy w stanie wciąż pracować na kartach SD. W momencie, kiedy przekraczamy limit 6 megabitów na sekundę, wtedy musimy się przerzucić na karty CF Express. A jeżeli jesteśmy już przy rozdzielczościach i kodekach, no to to jest chyba najbardziej rozbudowany korpus Canona, jaki dotychczas miałem w rękach, bo mamy tutaj tak dużą ilość kodeków i rozdzielczości do wyboru, że jeżeli nie jesteś w tym biegły, to bardzo łatwo się pogubić. Generalnie upraszczając, mamy tutaj zapis w RAWach. Możemy nagrywać 8K do 60 klatek na sekundę, 4K do 120 klatek na sekundę i 2K do 240 klatek na sekundę, co jest całkiem imponującym wynikiem. Przegrzewanie. No i tutaj mamy dobre wieści. Podczas gdy R5 przy swojej premierze przegrzewała się okropnie. Do momentu, aż nie wyszła aktualizacja naprawiająca ten błąd, praca na tym aparacie, jeżeli chodzi o film, była dosyć uciążliwa. Ale tutaj mamy bardzo dobre wieści, ze względu na to, że to zostało poprawione. Generalnie szybciej raczej Ci się skończy bateria bądź miejsce na karcie, niż aparat się przegrzeje, jeżeli chodzi o standardowe warunki temperatury pokojowej. Na plus jest tutaj fakt, jak zostały zaprojektowane sloty na karty pamięci, bo mają one pełnić funkcję czegoś w rodzaju radiatora, przez co mamy lepszą wentylację. No i oprócz tego, jak już wejdziemy gdzieś tam na troszeczkę wyższą temperaturę, to pokazuje nam się ikonka, która pokazuje nam mniej więcej poziom przegrzania się aparatu. Jeżeli podejrzewacie, że przegrzewanie może być dla Was problemem, bo na przykład nagrywacie bardzo długie take'i w różnych warunkach, no to warto zainteresować się takim tematem jak grip do Canona R5 Mark II. Ten grip jest zaprojektowany w taki sposób, żeby pomieścił dwie baterie, ale jednocześnie jest też wiatraczkiem, wentylatorem. W każdym razie wpływa bardzo mocno na chłodzenie aparatu. Po podłączeniu go do aparatu nie tylko zyskujemy grip, który docenią fotografowie, ale też mamy możliwość sterowania poziomem chłodzenia. Wraz z premierą Canona R5 Mark II pojawiła się też nowa bateria. Znaczy ten sam standard, czyli LPE6, ale tym razem z dopiskiem P na końcu. Nie mam pojęcia, jaka magia została tam zastosowana, ale jeżeli chodzi o ten konkretny model aparatu, Ta bateria jest w stanie wytrzymać około 2 razy dłużej na jednym ładowaniu niż poprzednie baterie, mimo tego, że pojemność tej baterii jest dokładnie taka sama jak poprzedników. Mamy tutaj też ciemną stronę medalu, ale o tej ciemnej stronie powiem na końcu. Wróćmy sobie jeszcze na chwilę do budowy tego aparatu, bo zapomniałem Wam wspomnieć, w końcu pojawiło się coś, na co każdy operator Canona czekał od wielu, wielu, wielu lat. Duże HDMI. Mam tylko nadzieję, że od tej pory w Canonie będzie to standard i w takich modelach jak na przykład R6 Mark III, jeżeli się pojawi, też znajdziemy pełne duże HDMI. O czym warto jeszcze wspomnieć, to Canon poszerzył trochę możliwości, jeżeli chodzi o Picture Profiles. To znaczy, mamy tu do dyspozycji C-Loga 2 i C-Loga 3, tak jak to było w R5. Natomiast oprócz tego dostajemy też do dyspozycji HLG i parę innych profili, które w bardzo łatwy sposób i w dużo większym zakresie możemy sobie kustomizować. Więc jeżeli jesteś freakiem i lubisz eksperymentować z kolorami, no to tutaj będziesz miał co robić i czym się bawić. W Canonie R5 Mark II dostajemy też Tally Light, czyli coś, co jest błogosławieństwem dla osób, które tak jak ja nagrywają samych siebie. Tally Light pokazuje nam, kiedy jesteśmy w zapisie, a na dodatek tutaj pojawiła się bardzo ciekawa funkcja, bo jeżeli zbliżamy się do końca pojemności karty bądź końca pojemności baterii, Tally Light zaczyna nam migać. Przez co po prostu wiemy, że powinniśmy za chwilę przerwać nagrywanie i uzupełnić baterię czy kartę pamięci. Z takich filmowych rzeczy, które Was zainteresują, no to False Color. Ja korzystam z tego już od jakiegoś czasu w R6 Mark II i powiem szczerze, że jest to turbo wygodne, bo nie w każdych warunkach wygodnie jest pracować na monitorze podglądowym, dlatego bardzo się cieszę, że tutaj też pojawił się False Color, bo jest to bardzo wygodne narzędzie do ustawiania ekspozycji, jeżeli chodzi o film. Stabilizacja. Jeżeli znacie standard canonowy w tym temacie, no to tutaj raczej nie będziecie zaskoczeni. Na pewno ta stabilizacja nie zastąpi nam gimbala, natomiast jeżeli chcecie się wesprzeć tą stabilizacją, na przykład przy trzymaniu statycznych kadrów, przy dłuższych ogniskowych, no to sprawdza się świetnie. Ale jeżeli zapytacie mnie o najbardziej popularny problem związany ze stabilizacją w Canonach, czyli o galaretę przy szerokich kątach, no to powiem Wam, że ona wciąż jest, nie zniknęła. Jest trochę lepiej, natomiast nie jest perfekcyjnie. Dobry i niezawodny canonowy autofokus. Pojawiła się tutaj nowość względem R5, która jest już w R6 Mark II, czyli Face Only. Jest to bardzo ciekawe narzędzie dla filmowców. Mianowicie chodzi o to, że jeżeli korzystamy z wykrywania twarzy, to jeżeli twarz wyjdzie nam z kadru, to ostrość zostanie w tym miejscu, w którym ostatni raz była widziana twarz. Jest to bardzo fajne rozwiązanie i na pewno dużo lepsze niż ostrość przeskakująca z sylwetki, która wyszła właśnie z kadru, na tło. Oprócz tego pojawił się tutaj feature z Canona R3. Coś, o czym przy premierze R3 było głośno. I myślę, że warto o tym wspomnieć, jeżeli chodzi o fotografów. Mianowicie mamy tutaj A-Control. A-Control polega na tym, że w momencie, kiedy robimy fotki korzystając z viewfindera, magiczne czujniki są w stanie powiedzieć, w którą część kadru się patrzymy i na tej podstawie wybrać obiekt, który będzie w ostrości. Myślę, że świetnie się to sprawdzi przy fotografii sportowej czy po prostu jakiejkolwiek dynamicznej fotografii. No a jeżeli jesteśmy przy dynamicznej fotografii, no to jest tutaj jeszcze tryb, który się nazywa priorytetem akcji. No jest to kolejne ułatwienie, które pomaga nam wstrzelić się idealnie w ostrość w przypadku dynamicznych fotek. Ok, sporo było specyfikacji, która jednocześnie brzmiała jak zalety. Ale czy ten aparat ma wady? No ma. Większość z nich to małe pierdoły. Jestem w stanie uwierzyć, że część z Was przymknie oko, patrząc z perspektywy, ile ten aparat nam oferuje. Natomiast warto wspomnieć o tym, że layout do wybierania kodeków to totalny bałagan. Jeżeli nie jesteś w tym temacie biegły, no to na początku może Ci sprawić to całkiem sporo problemów. Generalnie chodzi o to, że przy różnych kodekach blokują nam się niektóre klatkarze. No i chcąc zejść na przykład na niższy kodek, żeby zyskać więcej miejsca na karcie pamięci, okazuje się, że blokuje nam się klatkarz, który nas interesował i musimy kombinować, szukać innego kodeku, innego klatkarzu, innej rozdzielczości. No generalnie bałagan. Natomiast jeżeli popracujesz sobie chwilę z tym aparatem, poklikasz, zapoznasz się z tym menu, no to szybko jesteś w stanie do tego przywyknąć. Drzwiczki do slotów kart pamięci. Tutaj jest kolejna pierdoła, która jest dosyć irytująca, mianowicie po otwarciu drzwiczek wyłącza nam się aparat. Uniemożliwia to hot swapping w momencie, kiedy nagrywamy długie take'i. No i o czym jeszcze warto wspomnieć, to port USB-C jest permanentnie nieaktywny, więc warto pamiętać o zamykaniu drzwiczek, jeżeli ładujecie swoje baterie przez port USB-C w aparacie. Znikająca poziomica. Moim zdaniem jest to najbardziej upierdliwa rzecz, jeżeli chodzi o system Canona. W momencie, kiedy rozpoczynamy nagrywanie, poziomica z ekranu znika. Jest to niesamowicie upierdliwe, jeżeli dużo filmujecie z ręki. No i na koniec Zostawiłem sobie moim zdaniem największą wadę tego aparatu. Wspominałem wcześniej, że nowa bateria trzyma mniej więcej 2 razy dłużej niż poprzednie wersje tej baterii. Nie wspomniałem natomiast, że Canon R5 Mark II nie współpracuje w pełni z poprzednimi bateriami. Co to znaczy? To znaczy, że jeżeli włożycie baterię Canona, ale generację wcześniejszą, do Canona R5 Mark II, no to tracimy możliwość nagrywania w wyższych klatkażach niż 25 albo 24 klatki na sekundę, w zależności od tego, w jakim systemie nagrywacie. Odkryłem to totalnie przypadkowo, bo razem z Canonem R5 Mark II dostałem jedną nową baterię, natomiast byłem na nagraniach, które trwały trochę więcej niż wytrzymałość tej baterii i uwierzcie mi, jak bardzo byłem zdziwiony, kiedy po zmianie baterii zobaczyłem, że mogę nagrywać tylko w 25 klatkach na sekundę. Ponadto jest jeszcze jeden mankament, czyli totalny brak współpracy z zamiennikami baterii. To znaczy, jeżeli nie masz oryginalnych canonowych baterii, to nawet nie włączysz aparatu. Dlaczego uważam, że to jest największa wada tego aparatu? Konkretnie z dwóch powodów. Po pierwsze, kupując Canon R5 Mark II z wiedzą, że nie jest to aparat do zdjęć prywatnych, gdzie wykorzystujesz bardzo krótko ten aparat tylko do zarabiania, musisz wziąć pod uwagę, że czeka Cię wydatek na kilka kolejnych baterii albo na gripa, o którym wcześniej mówiłem. Po drugie, jeżeli nie jest to Twój pierwszy Canon i już jesteś uzbrojony w szkła, akcesoria i baterie z tego systemu, no to jeżeli bazujesz na zamiennikach albo na poprzednich wersjach baterii, no to nie wykorzystasz 100% możliwości tego aparatu. Podsumowując temat Canona R5 Mark II. Moim zdaniem jest to bardzo udany aparat z niewielką ilością wad, na które możemy w większości przymknąć oko. Natomiast bardzo cieszę się z tego, że pojawiło się tutaj całkiem sporo nowych możliwości filmowych, takich jak Tally Light, False Color, całkiem spory wybór rozdzielczości i kodeków, praktycznie brak przegrzewania się, bardzo fajna ergonomia, duże HDMI i świetny autofokus. Więc wracając do pytania, czy warto zainteresować się kupnem tego aparatu? To jeżeli zajmujesz się filmem i fotografią profesjonalnie i znasz system Canona albo chcesz się z nim bliżej poznać, no to R5 Mark II będzie świetnym wyborem i na pewno się na nim nie zawiedziesz. W opisie do tego filmu znajdziesz linki do naszego sklepu notopstryk.pl, gdzie znajdziesz Canona R5 Mark II oraz dużo więcej sprzętu ze stajni Canona. Tymczasem to tyle ode mnie. Dzięki wielkie za uwagę. Do następnego. Cześć.